Wakacje w głowie tylko mam. Chcę tak przez cały czas.
Ej, skrzynia jest!
Skrzynia?
Ej, skrzynia!
Idziemy! O, jeszcze stoliczek taki.
Nie no, hitor.
Dobra, mogę? Tak. Dobra, czekaj, przeczytam wam. Czas na amerykańską ucztę. Hamburgery, frytki, rajski nektar, beer pong będzie miłym dodatkiem do waszej kolacji. Zasady gry w beer ponga. Wystarczy wrzucić piłeczkę do kubeczka po stronie przeciwnika. Jeśli to się uda, przeciwnik pije napój. Wygrywa drużyna, która pierwsza trafi do wszystkich kubków. Miłej zabawy. Ale sztos!
Burgerek i piwko, oczywiście to jest mój świat, no gdzie? Ja jestem tutaj w swoim świecie.
No super, super atrakcja, szczególnie te burgery, no.
Musimy to usmażyć.
Jesteśmy.
Cebulę w krążki.
A bułeczki można też przysmażyć.
Tak, będą podsmażone, a drugie patelni już się tym zajmuję.
Bardzo lubię styl amerykański, także to jakby mój klimacik. 8, 10, 12.
Kto się zna na weget klopsach?
Burgerki są proste. Funkcję w kuchni przyjąłem taką, że było tam już wszystkie potrzebne ręce na pokładzie, także ja generalnie jakby oddaliłem się i dałem im na spokojnie robić swoje.
Hello, hello, hello.
Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze chwilę.
O mój Boże, to jest nasz szef kuchni Chris.
Ej, ale wiesz, że ci pasuje to robienie takich burgerków?
No, ja lubię gotować.
Najbardziej mi satysfakcja sprawia, gdy gotuję dla kogoś. Najlepiej dla, oczywiście, wiadomo, dla dziewczyny.
Sosy zrobimy na końcu, żeby bułki się nie rozmiękły. O, ser poproszę mi dasz od razu. Obróć je lewo, prawo, znaczy się do środka.
Krzysiu był the chief.
Nie przeszkadzajcie.
Ale tak faktycznie trochę rozkazy <laughs> dawałem. Jakbym był gdzieś tam w restauracji.
Oh my God, can you see the fire?
Oh, wow.
Wow!
Jestem dzisiaj głupia.
Jezus Maria.
Majonez, ketchup, co chcesz?
Wszystko, szefie.
Barbecue.
Barbecue.
O, dzięki, szefie.
A to jest barbecue.
Pomidory, w sumie jak chcesz te warzywa wszystkie?
Ten burger wyszedł taki pyszny, naprawdę. Jeden z lepszych, który jadłam, z takich domowych burgerów. Więc no, zaimponował mi.
Burgerki były bardzo dobre, soczyste. Krzysiu to idealnie przygotował, także szacun dla niego.
Już finish?
Tak szybko?
Już knockout?
Nie widzisz, jak ona jest malutka?
To jest mój okruszek.
Uczę się.
No, dobrze, dobrze ci idzie. No.
Zdecydowanie lubię takie wieczory. Beer pong <laughs> również jak najbardziej na plus, gdzieś tam nasze <laughs> prośby zostały wysłuchane.
Za daleko mi się wydaje. Tak daleko?
Dobra, patrz szefa, patrz szefa.
No patrz teraz, no.
Nie te! Nie te!
On sam chce wypić. Niby trafialiśmy, ale to jednak wymagało trochę czasu, żeby tam złapać w tym wprawę.
Wow! Jest! Tak jest!
Więc mi się wydaje, że typowo dla panów jeszcze piwo i te burgery, ale oni się bardzo cieszyli.
Wiadomo, że beer pong do końca był zawsze tam dopity, nie było przegranych, sami zwycięzcy.
<laughs> Jakby nie może być straty, tak? No.